Czy miałeś kiedykolwiek sytuację, w której kłóciłeś się z drugą osobą i nagle zdałeś sobie sprawę, że to ty byłeś w błędzie, a nie ta druga osoba? Nagle musisz zmierzyć się z dylematem. Udawać, że dalej jesteś przekonany, że masz rację, czy raczej przyznać, wiesz co, akurat w tej sprawie nie mam racji, to mój błąd. Wszyscy żyjemy mając nieprzerwane wrażenie, że mamy rację. Ale co robimy, gdy dostajemy nowe informacje, spoglądamy na sytuację z innej perspektywy, analizujemy dany przypadek, dostajemy olśnienia i musimy stwierdzić, że akurat tym razem byliśmy w błędzie. Właśnie w takiej sytuacji znajduje się postać tytułowa Księgi Jonasza. Przyjrzymy się teraz ostatniemu rozdziałowi tej księgi i zobaczymy, jak to wszystko się skończy. Przeczytam teraz ostatni werset z poprzedniego rozdziału. Gdy Bóg widział postępowanie mieszkańców Niniwy, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg nieszczęścia, które postanowił zasłać na nich i nie uczynił tego. Co na to Jonasz? Niestety nie spodobało mu się to. Jego fatalne podejście widzimy w wypowiadanych przez niego słowach w modlitwie. Wreszcie jego wahanie i niechęć do misji są wyjaśnione. Znając charakter Pana Boga, wiedział, że jego misja do Niniwy mogłaby nie skończyć się kompletną destrukcją tych pogan. Łaskawy, miłosierny, cierpliwy, pełny łaski Bóg mógłby mieć plan ratowania swoich wrogów. Jonasz wzdrygał się przed tą myślą, postanowił uciec. Później, po pobycie w rybie, Jonasz był już gotowy na misję, ale uważnie przypomniał Panu Bogu, że poganie, w odróżnieniu od Jonasza, zasługują na karę. Z niechęcią ogłosił poselstwo, pewnie mając nadzieję, że wywrócenie Niniwy do góry nogami miałoby formę destrukcji. A jednak mieszkańcy Niniwy uwierzyli w Boga. Jakże wielkim ciosem był to dla Jonasza. Jego najgorsze obawy się spełniły. Pan Bóg postąpił miłosierdziem zamiast karą. Po raz drugi, bo pamiętamy, że wolał zostać wrzucony do morza niż spełnić misję, Jonasz pragnął śmierci.
Pan Bóg wtedy zadał bardzo wnikliwe pytanie. Czy to słuszne tak się gniewać? Jonasz odmówił odpowiedzi i zrobił sobie szałas na peryferiach miasta, czekając na ewentualny deszcz rozżarzonych węgli i siarki, które, według Jonasza, Pan Bóg powinien zesłać na Niniwę. Zamiast tego Pan Bóg zesłał Jonaszowi prezent, którym był krzew. Wyrósł on szybko nad Jonaszem, osłaniając go przed bezlitosnym upałem, który jest, co ciekawe, określany słowem nieszczęście lub bardziej dosłownie zło. Jonasz, chwilowo zapominając o swoim rozgoryczeniu, ogromnie ucieszył się z tego daru. Następnego dnia Pan Bóg zesłał coś innego. Był to niezwykle głodny robak, który zniszczył krzew, tak że ten usechł. Pan Bóg zesłał jeszcze jedną rzecz. Były to gorący, suchy wiatr i upał. Biedny Jonasz z prażoną głową znowu z goryczą prosił o śmierć. Pan Bóg powtórnie zadał Jonaszowi to samo pytanie, ale tym razem Jonasz śmiało odpowiedział: słusznie jestem zagniewany. Czy w tym momencie Jonasz dostał olśnienia, moment żarówki w cudzysłowie? Czy zdał sobie sprawę już, że trochę przesadził i po prostu nie chciał tego przyznać? Pan Bóg, mistrz niespodziewanych zakończeń, zwrócił uwagę na fakt, że Jonasz żałował destrukcji krzewu, który miał stosunkowo małą wartość. Czy Pan Bóg nie miał prawa litować się nad całym miastem pełnym ludzi? Co więcej, byli oni ludźmi, którzy nie umieli rozróżnić między tym, co prawe, a tym, co lewe, czyli między dobrym i złym. Czy Pan Bóg nie miał prawa okazać miłosierdzia tym zagubionym ludziom i niewinnym bydłom, jeśli tak postanowił zrobić? Koniec. Osobiście podejrzewam, że przynajmniej w tym momencie Jonasz dostał swój moment żarówki. Autor księgi musi być samym Jonaszem lub skrybą, któremu Jonasz opowiedział historię, więc założę, że dostał skuteczną nauczkę. Jonasz okazał wreszcie pokorę i nie stawiał siebie w centrum uwagi na końcu księgi. Zostawił to pytanie skierowane do czytelników. Czy Pan Bóg ma prawo litować się nad waszymi wrogami, jeżeli tak zechce? Czy zaakceptujesz tych, których Pan Bóg akceptuje? Czy rozgniewasz się, gdy decyzja Pana Boga nie będzie zgadzać się z twoimi przekonaniami?
Ale o tym więcej za chwilę. Poszukajmy teraz fragmentów w Biblii, które dotyczą dzisiejszego rozdziału. Na pewno rozpoznaliście słowa Jonasza w drugim wersecie, gdyż ten opis Boga pojawia się wielokrotnie w Biblii. Oto kilka podobnych fragmentów. Co ciekawe, Jonasz nie był pierwszym prorokiem, który prosił o śmierć. Warunki rozpaczy Eliasza były niezwykle trudne i oczywiście Pan Bóg reagował na niego w inny, odpowiedni sposób. Jonasz potrzebował ciężkiej nauczki, a Eliasz potrzebował pocieszy, otuchy, odpoczynku i pożywienia. Wzrusza mnie to, że Pan Bóg wie dokładnie, czego każdy z nas potrzebuje w trudnych chwilach. Tak więc mamy już parę odpowiedzi na pytanie, kim jest Bóg. On jest Bogiem łaskawym i miłosiernym, cierpliwym i pełnym łaski, który żałuje nieszczęścia. Jest świetnym nauczycielem, zadając pytania i przykłady, aby nas skutecznie nauczyć. Ma prawo okazać miłosierdzie komukolwiek zechce, niezależnie od ludzkiego sądzenia. Kim jest człowiek? Kim jestem ja? Jest możliwe, wręcz nieuniknione, że moje myśli nie zgadzają się z myślami pańskimi. Jestem ulotną istotą. Moje emocje i poczucie nie są stałe i nie mogą stanowić podstawy dla moich decyzji ani głębokich przekonań. Jestem obiektem niezasłużonego miłosierdzia Pana. Nawet kiedy Go nie znałam i nie kochałam, On patrzył na mnie oczami miłości. Tak jak napisane w liście do Rzymian, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Na ten moment nie znalazłam czegoś konkretnego, czego nie rozumiałabym w tym rozdziale, więc zostaje nam tylko ostatnie pytanie. W jaki sposób ten rozdział dotyczy mojego życia? Jaką wiadomość wysyła mi ta księga? Uwaga! Przyznam, że czekałam na ten moment od początku tych serii filmików. Temat, nad którym chciałabym się skupić w swojej odpowiedzi, jest dla mnie niesamowicie interesujący i budujący. Postanowiłam więc poświęcić mu cały, chociaż dość krótki filmik. Tak więc na razie żegnam się z Wami i zapraszam na nowy filmik, który wkrótce się pojawi. Podsumuję w nim znaczenie Księgi Jonasza i postaram się odnieść do mojego codziennego życia. Trzymajcie się, kochani. Pa!